Coraz bardziej do gardła przyjdzie. Aż naprzeciw kibla jeden, drugi świeży. Już ich tysiąc, już milion leży. Tadeusz narąbany zrobił kroków troszkę, gdy mu coś drogę zaszło. Spojrzał, widzi flaszkę. Szyjkę miała wysmukłą, kształtną, treść siarkową, nalewkę różową, błyszczącą, podartą, od której odbijał się rżący pysk obleśny. I przystąpiwszy, cicho rzekła.
Nietrzeźwy. Szukałeś smaku mego, teraz go unikasz. Nietrzeźwy. Szukałeś drinków ze mną, dziś korkiem zatykasz.
Pochlałbym se na chama, lecz mnie flaki kręcą. Cóż wziąć na zaparcie? Wciąż mnie boli i lecą. Zapach jest nieprzyzwoicie. To wali sędem. Ja je.
Jesteś pijakiem, znajdziesz nalewkę mocniejszą, znajdziesz tańszą, smaczniejszą. I tylko dla mej pociechy niech wiem przed żyganiem.